Cześć, jak się macie? Tutaj oczywiście Damian i witam was w piątkowe popołudnie. Mam nadzieję, że wszystko u was w porządku. No i lecimy, lecimy z ligą weekendową. Czuję się najlepiej, jak się czułem w FIFA, jeśli chodzi o moje umiejętności. Sorry, że się tak rozglądam na boki, ale odpalałem nagranie. Ronaldo, od razu Ronaldo, Özil, Salah, jednak no ten środek obrony. Ja pierwszy raz grałem przeciwko osobie, która miała Marquinhosa z Laporty na środku obrony, więc no tak oczywiście starałem się nie lekceważyć, ponieważ nie oceniam składów rywali. W sensie no każdy niech gra sobie czym gra, bo nieraz niszczyły mnie drużyny znacznie tańsze od moich. Na szczęście to ja w trzeciej minucie zdobyłem pierwszego gola Butragueño, świetnie to wykończył przy słupku. Następnie 10 minut później znów Butra w polu karnym, podobny finish. I mamy 2-0. Po tym golu już wiedziałem, że na luziku, na luziku to wygramy, bo 3-4 minuty później Neymar na 3-0, więc pierwszy mecz po prostu idealny. To musicie mi wybaczyć, bo ja grałem jedną ręką, wyzywałem widzów na czacie Uniteda na live jego i oglądałem jego live'a, więc dlatego tego gola straciłem, ale to była strata kontrolowana, ok. Druga połowa, 71 minuta, Butragueño do Neymara, ten zdobywa drugiego gola w tym meczu. No i jeszcze później w 90 minucie miałem rzut wolny, który postanowiłem wykorzystać, bo właściwie dlaczego nie? Adel Taarabt, który wszedł z ławki na 5-1, nadal posiada w sobie tę umiejętność zdobywania bramek z rzutów wolnych. No i FUT Champions rozpoczynamy świetnie, choć oczywiście mogło to być zwycięstwo do zera. Mecz numer 2 i wiedziałem, że też ten mecz wygram, ze względu na to, że żaden dobry gracz nie używałby wypożyczonego Cruyffa, Petit i Maldiniego na początku FUT Champions. Zresztą ta drużyna była, trzeba to powiedzieć, beznadziejna. Gazzaniga, zwykły Sanchez, zwykły Wan-Bissaka. No, Ashley Young na skrzydle, to nie mogło się po prostu udać. I szczęśliwy gol trochę w piątej minucie. Saint-Maximin ośmieszył defensywę rywala i wepchnął czubem piłkę do siatki. 1-0, świetnie. No i Francuz, no on jest, no co ja mogę powiedzieć, kocham tę kartę, co oznacza, że pewnie go sprzedam za tydzień. Tutaj naprawdę fajnie się zachowałem, według mnie. Mocny strzał i 2-0 i też tydzień temu ja bym uderzał tam technicznie. Pewnie by nie było gola. Teraz więcej strzałów siłowych i to się opłaca. No tutaj aż za mocno. Piłka odbiła się od poprzeczki, ale nie trafiła pod nogi naszego piłkarza. Końcówka pierwszej połowy. Niestety nie wykończyłem tutaj Firmino, mogłem wcześniej zagrywać do naszego francuskiego napastnika. No ale sami widzicie te statystyki, dlatego też jakoś nie byłem załamany po tych niewykorzystanych sytuacjach, bo rywal po prostu nic nie pokazał. Butragueño znów fajny dragback, Gazzaniga ośmieszony 3-0 w 52. No bardzo, ale to bardzo przyjemne rozpoczęcie FUT Champions, co ja mogę dodać. Nawet tak rywal był pod wrażeniem, że postanowił asystować, żeby zapisać się na kartach historii w tej lidze weekendowej, którą to wbije elitę. I tutaj znów Butragueño, no przyjemnie mi się nim obracało, 5-0 w 58. No i nie byłem zaskoczony, rywal postanowił opuścić to spotkanie. Po tym zwycięstwie otrzymałem player picka z ikoną Optimus Prime na wypożyczenie i stwierdziłem, że wezmę Raula, ponieważ no zawsze warto mieć jakiegoś dobrego ofensywnego gracza na zmianę, a akurat ktoś taki może zaoferować odrobinę jakości. No pomocnika nie potrzebuję, Trezeguet też nie potrzebowałem, więc mam nadzieję, że Raul Nie będzie, jednak nie będzie musiał mnie ratować. Spotkanie trzecie i powiem wam tak, słuchajcie, to wygląda jak zespół, który ja bym złożył. Lewandowski, Shaqiri, Trencik, Gomez, którego koniec końców nie zrobiłem, ale też ten Ronald Koeman naprawdę, no... Gość musi być moim fanem, <laughs> patrząc na drużynę. Ale czy był moim fanem? No raczej nie. 1-0 w 13 minucie Saint-Maximin pewnie to kończy przy słupku, asysta Butragueño, jeśli dobrze pamiętam, ale też ten Robert Lewandowski headliner, 96 oceny ogólnej, no on sobie sam zrobił kartę Toty. Nie wiem, czy go będę używał, bo to jest ten problem. No mógłbym kupić Lewandowskiego, ale ja nie potrzebuję napastnika. Sami widzicie, co Butragueño wyczynia i co ja wyczynam. Tutaj to El Tornado kompletnie nieudane, przez co Lewandowski, prawa noga, bardzo fajne wykończenie, to akurat zyskało moje uznanie, jednak to była taka jedna z dwóch dobrych akcji Lewego w tym spotkaniu. Mam wrażenie, że przeciwnik go marnował, bo bardzo mało widoczny Robert i biegał po całym boisku. Kompletnie nie w stylu Roberta Lewandowskiego. Jak widzicie, w pierwszej połowie spokojnie mogłem objąć wyższe prowadzenie, no ale zabrakło tutaj skuteczności, bo te sytuacje były i to o tej akcji Lewandowskiego chciałem wam jeszcze powiedzieć. No łatwo mnie wykiwał, ale Jens Lehmann naprawdę to, jaką on ligę weekendową rozgrywa, zresztą zobaczycie jeszcze kolejne spotkanie. Miałem jeszcze okazję na 12 minut przed końcem, jednak no Butragueño nie był w stanie tego wykończyć i koniec końców 2-1. Zwykłe zwycięstwo, jednak no dominowałem w tym spotkaniu, tutaj nic nie ukrywam, rywal miał te kilka okazji, nie był w stanie ich wykorzystać, też Lehmann mnie ratował, ale uważam, że grałem bardzo dobrze w defensywie, choć wiem, znów straciłem gola w głupi sposób, ale to są wszystko straty kontrolowane, ok? Ja wiem, kiedy mogę sobie pozwalać na El Tornado, a kiedy nie. No, zobaczymy pod koniec. No i z bilansem 3-0 przyszło mi się zmierzyć z tak wspaniałym zespołem. Optimus, Ballack, Mane, Robertson, idealny środek obrony. I powiem wam tak, tego meczu nie miałem prawa wygrać. To, co w tym momencie zobaczycie, to najlepszy występ bramkarza, jaki kiedykolwiek widziałem w FIFA. I mówię tutaj o Lehmannie, poważnie, bo zaraz zobaczycie zresztą, o jaką mi interwencję konkretnie chodzi. Rywal był lepszy ode mnie i tutaj ja nie mam zamiaru szukać wymówek. Gość po prostu był lepszy ode mnie o, no tak o pół poziomu. Tutaj już pierwsza taka dobra interwencja Lehmanna, Sadio Mane nie kończy tego z lewej nogi, następnie wyjście Niemca i znów blokada w sytuacji 1 na 1. Michel Ballack z dystansu, znów Lehmann to sparował na rzut rożny. Mane, choć rywal też często strzelał tak naprawdę, nie wiem, czy testował mojego golkipera, ale bardzo dużo strzałów oddawał. No ja też chciałem spróbować, ale niestety zabrakło szczęścia, no szkoda, szkoda, bo to byłaby bardzo fajna bramka. No i słuchajcie, Lehmann broni i jak myślicie? Macie Sadio Mane, wartego 2 miliony 200. Karta Toty.
Nie widziałem. Nie widziałem jeszcze takiej interwencji w FIFA. To jest zdecydowanie najlepsza obrona, jaką widziałem w tym roku. To jest chore. Ja autentycznie po tym zacząłem współczuć przeciwnikowi, bo on grał tak dobrze i mu nie wychodziło, a w tej sytuacji, montując ten film, tak mnie zabolało. Tam wystarczyło podać do Butragueño. No ale jednak, to była tak nagła sytuacja, że nie byłem w stanie zareagować. Wielka szkoda, bo to by mi prawdopodobnie dało zwycięstwo. Rywal wszedł w moje pole karne i zdobył bramkę najłatwiej jak się da w tej Fifie. No nie dziwię mu się, że to zrobił, przeważnie atakował środkiem, ale no zdobył tę bramkę w 85 minucie, ale co jak co, ja wtedy powinienem był strzelić. Nie strzelać maksimum, tylko podać do Butry. Jednak 89 minuta meczu. Kent i Butra z pierwszej piłki. To się dzieje 1-1. Mnóstwo farta. Niezasłużony remis, co ja mogę powiedzieć? To niezasłużony remis, bo rywal był znacznie lepszy ode mnie, ja to powtarzam. Miałem szczęście, bo Lehmann zagrał mecz życia, no i słuchajcie, 120 minuta, niestety Raul nie trafia do siatki, tutaj jeszcze jakoś utrzymał piłkę na boisku, ale no niestety Saint-Maximin, nie byłem w stanie nic z nim tutaj zrobić. No i doszło do rzutów karnych. Adel Taarabt 1-0, następnie 1-1, pewnie Mertensem w środek, ja też Kentem w środek, tutaj Radja Nainggolan, obroniony rzut karny, później Raul, rzut karny obroniony przez przeciwnika, Lozano w środek, rywal remisuje, Butragueño w środek, przeciwnik to wyczuł, no i tutaj Lautaro Martinez, nie udało mi się niestety już wyczuć odpowiedniego rogu w lewy dolny, rywal prowadzi, ja też trafiam, no ale decydujący karny należał do niego, Ballack kontra Lehmann, takie braterskie starcie, no i niestety prawy dolny róg. Jak Oblak byłem w tych rzutach karnych, tak za bardzo się nie rzucałem, jednak nie miałem kompletnie żadnego bólu po tym meczu, bo gdybym miał Alissona, jestem pewien, że ja to spotkanie przegrałbym z 4-0, 4-1, poważnie. Rywal w pełni zasłużył na to zwycięstwo. No i też tak kompletnie niezałamany przystąpiłem do spotkania piątego. A w tym meczu fanatyk Bundesligi na mnie czekał. Tyle kolorowych kart, flashback Neuer, Boateng, Lainer na prawej obronie, Bellarabi z Wernerem. No drużyna bardzo przyjemna, solidna, to trzeba też powiedzieć, bez słabych punktów, ponieważ wspaniałe nazwiska w rękach dobrego gracza, tam można się zabawić. No ale tutaj Saint-Maximin, wspaniały zwód z powietrzem przed polem karnym, jak ja to mówię, 17 metr, lewa noga przy słupku, Neuer pokonany po raz pierwszy. Lubię ten taki trik, że robicie Ronaldo chop i szybko zmieniacie kierunek biegu, poruszania się, naprawdę to potrafi nieźle zmylić przeciwnika. Później, no co jak co, szczęście. Szczęście, wylewik obrony przeciwnika, 2-0 w 27, Maximin z drugim golem w tym spotkaniu, no i tutaj zaczął udowadniać swoją wartość. Neymar, El Tornado, cyk, prawa noga, potężne uderzenie, Neuer znów nie miał nic do powiedzenia i w 34 minucie meczu Alan Saint-Maximin miał już hat-tricka i to nie było jeszcze jego ostatnie słowo. No co jak co, obejmując prowadzenie w taki sposób trochę się rozluźniłem, jeśli chodzi o grę w defensywie. 3-1, Werner pokonuje Lehmanna, jednak później Bakayoko do Saint-Maximin, cyk, tutaj kilka fajnych zwodów, znów mocne uderzenie, Neuer bez szans, no jednak on ma tak silne te strzały, nie dziwię się, że Te gole tak wpadają, choć nie wiem, czemu nie zmienię stylu gry na snajpera. Tutaj znów rozluźnienie 2-4, no ale słuchajcie, ja się przyznaję, no po prostu już tak siedziałem sobie na tym fotelu i czekałem, aż to spotkanie się zakończy, bo wiedziałem, że ja to wygram. 93. minuta meczu, już po doliczonym czasie Butragueño, nawet nie spodziewałem się, że sędzia pozwoli mi grać. 5-2 i to spotkanie udało mi się wygrać. I spoko, naprawdę solidne zwycięstwo, takie potężne. 3 razy zdobyłem po 5 bramek, szkoda tej porażki, ale jednak miałem mnóstwo farta, że przegrałem dopiero w karnych. A więc obecnie sprawa wygląda tak, że mam 4 wygrane i jedną porażkę, tak jak już mówiłem, kompletnie zasłużona do końca 25 spotkań. Jeśli utrzymam takie tempo, to wszystko pójdzie zgodnie z planem. Jedna porażka na 5 meczów będzie naprawdę ok wynikiem, byle by to się wszystko pod koniec nie wysypało tak standardowo. No to co mogę powiedzieć? Otwórzmy paczki, które tutaj mam. Niech będzie najpierw mieszana paczka piłkarzy. To co widzicie, po prostu zrobiłem te pamiętne mecze, na dodatek jedna paczka za zadania. Zaczynamy od ekranów, dobra, bardzo miły widok. Jednak nie będzie to walkout, więc przewijamy, ale co jak co ekrany w paczce, gdzie można trafić brązowych graczy, to ja to naprawdę uznaję za sukces. I to był Dzeko, to był Dzeko. Paczka na szczęście wymienna, to mnie cieszy, ponieważ mam jego niewymienny duplikat. I teraz duża złota paczka premium, 7 rzadkich. Ach, no poczujmy wreszcie te urodziny, bo jestem w szoku, że nawet nie udało mi się trafić jakiegoś niewymiennego Gaetana, czy to lasagne. No choć lasagna swoje kosztuje, to trzeba przyznać jednak, no serio. Nawet jednej takiej biednej karty zawsze, kurczę, zawsze prócz toty coś wpadało. Specjalnie tak teraz mówię, by zakończyć ten odcinek w wielkim stylu. Wy doskonale o tym wiecie, ale na razie to tego stylu nie widać, ponieważ nie ma ekranów, ale teraz przed nami dwie paczki za 35 tysięcy, więc już troszkę, no, lepiej być powinno. Może jakieś kondycje chociaż dostanę. No, <laughs> kondycje to akurat z tych paczek są po prostu gwarantowane. Musiałbym mieć ogromnego pecha, by jej nie było, ale są ekrany i wreszcie proszę! No nie. Czyli pewnie Tadić. Nie, przepraszam, Sommer, okej. Będzie do SBC, te 84 teraz są trochę warte przez tego Pope'a. Jeszcze Volland, no, McTominay i znów Butland, okej, Jurgen Klopp go nie quickseluje, leci na listę transferową, no to co? Będzie jakieś 85? Zobaczmy. Druga mega paczka, ta będzie niewymienna, bo ona jest za zadania urodzinowe i znów ekrany. To może teraz, niewymienny. Liga Mistrzów, dobra, co więcej, Anglia. Tak. Sancho, znów Sancho, rany, naprawdę jak przez całą grę go nie trafiałem, tak ostatnio co tydzień po 2 razy go trafiam i nawet nie wiem, czy go nie posiadam już czasem, na szczęście nie. No ale tutaj, żeton draftu. To wiecie co, dzisiaj wieczorem robimy sobie live'ik, pewnie zagram tam z 2 spotkania w FUT Champions. Dam radę. Te pierwsze spotkania to ja potrafię grać w FUT Champions na live, gorzej z końcówką i sobie zrealizujemy ten żeton draftu i ostatnia paczka piłkarzy Electrum Prime, 6 rzadkich złotych.
Bez ekranów, a więc jedyne, co mogę powiedzieć, to dziękuję wam za oglądanie i o 19 widzimy się na żywo na moim kanale Twitch. Zobaczymy też, co tam EA nam da. Chodzą plotki, że ma być znów wyzwanie o kartę albo urodzinową, albo Shapeshifter, albo Winter Refresh. Mogą być niby wszystkie karty urodzinowe w paczkach. No ja tego nie chcę, bo to oznacza, że mój Saint-Maximin pójdzie w dół, ale powiem wam tak, gra mi się nim wybitnie. Jest to naprawdę świetny gracz i co ja więcej mogę o nim powiedzieć? No nie widzę nikogo lepszego na tę pozycję w tym zespole obecnie. 38 meczów, 32 bramki, 28 asyst. Po FUT Champions tam będzie 100 na 100. Do zobaczenia dzisiaj i do zobaczenia jutro. Pozdrawiam. Cześć!